Znajdujemy się na terenie gminy Nowa Sól, wieś Rudno, której nazwa prawdopodobnie pochodzi od rudy darniowej, która stała się materiałem budulcowym dla tutejszego kościoła w Rudnie. Wraz z kamieniem polnym ruda darniowa przywieziona i wykorzystana jako materiał budulcowy dla tego kościoła. Mury z tego materiału budowlanego, znanego w tamtych czasach, w szesnastym wieku, są o grubości ponad metr.
To, co najciekawsze, kryje się w środku świątyni, gdzie uwagę zwraca przede wszystkim barokowy ołtarz główny.
Na ołtarzu głównym są figury, te blisko samego obrazu to święty Piotr i święty Paweł. Tutaj mamy najstarszy element kościoła, chrzcielnicę wykonaną z piaskowca, została wytoczona z jednolitego kamienia.
Kościół w Rudnie, którego początki sięgają trzynastego wieku, zadziwia żywotnością, w czym duża zasługa mieszkańców. Oto herb gminy Nowa Sól. W tarczy herbowej obok dolnośląskiego orła widać również wiatrak. To jeden z symboli gminy. Wiatrak utożsamia rolniczy charakter tej ziemi, nawiązuje również do powszechnie występujących w przeszłości w tej okolicy konstrukcji.
Na tym terenie było, z tego co ja wiem, było kilkanaście wiatraków. Na dzień dzisiejszy pozostały tylko trzy. Jeden jest odrestaurowywany przez konserwatora zabytków, jeden, jeszcze jeden był w tamtym roku odrestaurowany. Nasz, w naszym na dzień dzisiejszy jest restauracja. Wiadomo, że jest to zabytek i staramy się, aby on zachował um, hi, pewną historię i żeby zachował elementy starego wiatraka.
Znajdujące się w Lubięcinie wiatraki nie pełnią dziś już swojej praktycznej roli, ale spełniają rolę architektonicznej ciekawostki, której w podróży po gminie Nowa Sól nie wypada pominąć.
Kulturalną wizytówką gminy Nowa Sól są lubięcińskie regulacje letnie. Regulator. Ogólnopolski festiwal muzyki reggae. W pięknych plenerach Lubięcina, nieopodal Jeziorka Kochanowskiego, grają zarówno uznani, jak i początkujący wykonawcy, reprezentujący niemal wszystkie odmiany słonecznej muzyki rodem z Jamajki. Impreza odbywa się od dwa tysiące czwartego roku, a każda jej kolejna edycja cieszy się uznaniem miłośników muzyki reggae. Festiwal Regulator odbywa się na początku wakacji. Gościły na nim między innymi zespoły Indios Bravos, Wszystkie Wschody Słońca czy Natural Dread Killers. Ciekawostką może być to, że Lubięcin nazywał się kiedyś Kochanowo, a reggae to przecież muzyka miłości.
Serca to namacalna siła, tak jak kawałek mięsa. Wierzę w taką miłość, która zawsze jest jedna.
Głód i pragnienie zaspokoimy w winnicy Kinga w Starej Wsi. W tym zacisznym miejscu skosztujemy niejednej potrawy, której wyjątkowego smaku nie poczujemy nigdzie indziej. Na oryginalność deserów, konfitur, dżemów i wielu innych przetworów wpływają dodatki przygotowywane na bazie powszechnej tutaj winorośli.
Octy winne, które powstają na bazie wyselekcjonowanych szczepów, które się nie nadają ani do konsumpcji bezpośredniej i nie wychodzą z tych odmian najlepszej jakości wina, zostały przez nas przeznaczone do produkcji octu winnego. Tutaj w środku można zauważyć różne gatunki ziół. Specjalnie robimy takie kompozycje, aby te octy miały swój specyficzny i niepowtarzalny smak. Albo miętowy, albo na bazie oregano, estragonu, może być również miłosny, czyli ten, który zawiera lubczyk.
Działająca od ćwierć wieku winnica w Starej Wsi, położona tuż nad Odrą, nieraz znosiła przeciwieństwa losu związane z powodzią. Ale jak wiedzą wszyscy winiarze, im trudniejsze warunki uprawy, tym lepszy trunek. Dziś winnica Kinga może pochwalić się nie tylko produktami wysokiej jakości, ale również najdłuższym na ziemi lubuskiej stażem w trudnej sztuce uprawy winnej latorośli.
Mówiąc o samym winie, e, trudno byłoby, byłoby mi nie wspomnieć, że to właśnie w naszym województwie, w tej gminie, w naszej winnicy został zarejestrowany produkt tradycyjny jako lubuskie wino gronowe.
Jest to ogromny ukłon w stronę całego naszego regionu, ponieważ idea produktu tradycyjnego i jego rejestracja służy nie poszczególnym winnicom czy poszczególnym gospodarstwom, które rejestrują swoje produkty, ale całemu regionowi. Dlatego bardzo będzie mi miło, chociaż jestem jedyną winnicą w naszej gminie, ale nie jedyną w województwie, kiedy przyjdzie taki czas, że większość winnic będzie mogła nosić miano swo- swojego wina jako produktu tradycyjnego.
Zbliżamy się do końca naszej podróży. Zobaczyliśmy wiele ciekawych miejsc. Spotkaliśmy wielu ciekawych ludzi. Odkryliśmy uroki gminy, która jeszcze niedawno wydawała się nam gminą jak wiele innych. Teraz już wiemy, że tak nie jest. Odwiedźmy więc gminę Nowa Sól, gdzie tradycja, historia i natura idealnie łączą się z nowoczesnością.
Zapraszam wszystkich Państwa do jednej z najlepiej rozwijających się gmin na terenie województwa. Od dwóch lat gmina sukcesywnie inwestuje na, na terenach swoich miejscowości. Corocznie ponad trzydzieści procent budżetu jest przeznaczana na inwestycje. Przede wszystkim są to inwestycje, które mają poprawić jakość życia dla naszych mieszkańców. Są to drogi, wodociągi, częściowo już i kanalizacja, bo wspólnie z miastem i gminą ościenną Otyń weszliśmy w program Spójność. Staramy się narobić te zaległości po to, żeby faktycznie życie na wsi było i łatwiejsze, i lżejsze i jednocześnie dało możliwość tutaj dla turystów, żeby chętnie tu do nas przyjeżdżali. Zapraszamy, przyjedźcie.
Woodworm.